Halo, witamy! Cieszymy się, że zechcieli Państwo towarzyszyć nam dziś przy oglądaniu meczu, który zostanie rozegrany na City of Manchester Stadium. A przy mikrofonach Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Pozostańcie z nami, bo za chwilę startujemy. Szykujemy się już do tego pierwszego półfinałowego spotkania UEFA Champions League. Zespół Manchesteru City zmierzy się z Realem Madryt.
Tomku, myślę, że jako neutralni kibice życzymy sobie dzisiaj tylko jednego, żeby ten pierwszy półfinał UEFA Champions League obfitował w bramki, wspaniałe akcje i wielkie emocje, a o wyniku decydowała forma meczowa piłkarzy, a nie wątpliwe decyzje arbitrów. To może być świetne spotkanie, więc nie mogę się doczekać.
Teraz na naszych i Państwa ekranach jedenastka, na którą zdecydował się trener Manchesteru City. Między słupkami stanie Ederson, w obronie Kyle Walker wystąpi razem z João Cancelo na bokach. Kevin De Bruyne oraz Rodri zagrają na środku pomocy. Sukces w tym spotkaniu ma przynieść ustawienie z teoretycznie tylko jednym wysuniętym środkowym napastnikiem. Poznamy dziś najlepszą klubową drużynę w Europie, bo przed nami finał UEFA Champions League. Obie ekipy pokonały niezwykle trudną drogę, by się w nim znaleźć. Ale koniec końców pamięta się tylko zwycięzców.
I tak i nie, Tomku. Przegrane drużyny Bayernu, Atletico czy Milanu też na trwałe utkwiły nam w pamięci. Czasem aż trudno uwierzyć, że pierwszy finał tych rozgrywek odbył się dopiero w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku. Ależ Milan miał wtedy ekipę, a jednak Włosi musieli uznać wyższość Olympique Marsylia i triumfowali dopiero rok później, gdy sprawili pamiętne manto cztery do zera wielkiej Barcelonie Cruyffa. Ciekawe, czy dzisiejszy finał też przejdzie do historii.
I rozpoczęli teraz pierwszy mecz półfinału UEFA Champions League. Kevin De Bruyne, Kyle Walker, Manchester City na połowie rywala. Co zrobią? Ale to by było tyle. Koniec akcji.
Przechwycili teraz piłkę. Dobre ustawienie w obronie. Mogą budować akcję. Modric. Casemiro. I rywal zostaje w tyle. jeden zero! Tak! Robią pierwszy mały krok w stronę finału. Tak czy owak, teraz ten mecz powinien nabrać rumieńców.
I oto mamy powtórkę. Naprawdę koncertowo ograł obrońcę. Z tej odległości musiał to zrobić idealnie i proszę, walnął mocno i bramkarz był bezradny.
Prowadzą zatem jeden do zera. Kevin De Bruyne. Kyle Walker. Foden przy piłce. Raheem Sterling. Dobrze, teraz Manchester City buduje niebezpieczną akcję. I Bernardo Silva. Centruje w pole karne. Ma do kogo? No, ładna ta interwencja bramkarza.
Tak, Tomku, to nie było wcale takie łatwe. Przez chwilę myślałem, że będzie bramka z główki.
Rodri. Raheem Sterling. Co teraz zrobi? Zacentruje? Dośrodkowanie, ale obrońca zdecydowanym zagraniem wyjaśnia całą sytuację. Bardzo dobra interwencja. Benzema. Cudowna piłka, spójrzmy. To będzie korner. Najpierw gra została puszczona, ale teraz sędzia wraca do tego faulu i pokazuje żółtą kartkę.
Tak, dobre sędziowanie. Z jednej strony granie traci na płynności, a z drugiej przewinienie nie uchodzi na sucho.
Zmarnowana teraz okazja z rzutu rożnego. Teraz ciekawie, czy z tej mąki będzie chleb? No, ten faul może się skończyć żółtą kartką, bo przerwał tutaj groźny atak. Żółta kartka. Sędzia tu nie może chyba postąpić inaczej.
Tak, całkowicie zgadzam się z tą decyzją.
Zbyt słaba centra, ląduje w rękach bramkarza. Kevin De Bruyne, ale nieprecyzyjnie, traci piłkę. To się nazywa ciąg na bramkę, to pachnie groźną akcją. Łatwa strata, szkoda. Mija obronę tym podaniem.
Piłka wybita przez bramkarza. Bardzo dobra interwencja. Real Madryt dostaje rzut wolny. Sędzia pokazuje teraz, że nie będzie dłużej tolerować takich zagrań. Ostatnie ostrzeżenie.
Nie ma żółtej kartki, ale jest sygnał, że panuje nad przebiegiem spotkania.
Modric. Karim Benzema. Zagranie na dobieg, popatrzmy. Ależ teraz okazja, ależ było blisko. Piłka przechodzi jednak obok słupka.
No, ładnie się złożył do tego strzału.
Jack Grealish. Tracą teraz piłkę The Citizens. Królewscy mogą teraz zaatakować wolną flanką. Dobra piłka na bliższy słupek. Broni teraz strzał, ale tutaj ciągle będzie groźnie. To była świetna okazja, ale obrońca się nie zastanawiał. Wybił piłkę. De Bruyne. Foden przy piłce. Decyduje się na strzał! Ale ze spokojem teraz broni to uderzenie. Łatwizna dla bramkarza tej klasy. Foden przy piłce. Phil Foden. Piłka do Bernardo Silvy. Okazja, Sterling. Courtois pokazał teraz najwyższą klasę. Zagranie na klepę, krótko. Wrzutka De Bruyne. Nie najlepszy strzał głową, łatwo pada łupem bramkarza.
Dla golkipera tej klasy to musiała być kaszka z mlekiem.
Kevin De Bruyne. Sterling teraz centruje. No i przecina ten centrę. Wybija. Spokojnie teraz interweniuje Courtois. Bardzo dobra akcja w ataku, ale jeszcze lepsza interwencja obrony. Benzema. Marco Asensio. Sędzia gwiżdże rzut wolny dla City.
Grealish. Rodri. Ruben Dias. Tylko minuta dodatkowego czasu. Kevin De Bruyne. De Bruyne. Dobrze go tam wypuścił. Aj, no nie tak to miało wyglądać. Niedobre wybicie. A teraz czas na przerwę. Arbiter zakończył pierwszą połowę.
Substitution for Manchester City. Coming off the pitch, number seven, Raheem Sterling, number sixteen, Rodri, and number two, Kyle Walker.
Drugą połowę pierwszego meczu półfinałowego UEFA Champions League czas zacząć. Dobrej zabawy.
To be replaced by number twenty-six, Riyad Mahrez, number twenty-five, Fernandinho, and number six, Nathan Ake.
No a teraz oddał piłkę w zasadzie za darmo. Foden przy piłce. Zagranie dochodzi do Mahreza. Podanie do De Bruyne. Courtois! Jak on to wyjął? Wspaniale zachował się Bale.
Ależ teraz kibice reagują na ten korner. Pragną z całego serca, aby przyniósł im wyrównującą bramkę.
Musi uważać, strata byłaby katastrofą. Dużo dobrego można powiedzieć o jego występie w pierwszej połowie. Naprawdę, dobrze się to ogląda.
Tomku, prowadzą i zawdzięczają to właśnie jego trafieniu, więc nie sposób się przyczepić do tego, jak gra. Pytanie, czy będzie w stanie utrzymać tę formę również po przerwie. Jeśli tak, to myślę, że zwycięstwo mają jak w banku.
Nieudana interwencja i wciąż atakuje. Broni, ale piłka nadal w grze, wciąż groźnie. Jest gwizdek. Gra wstrzymana z powodu spalonego.
Przesądziły dosłownie centymetry, Tomku. Można tutaj mówić o pechu.
A zatem jest decyzja, będziemy mieli zmianę na boisku, bo to jest ławka. Bernardo Silva. João Cancelo. Riyad Mahrez. Tak to powinno wyglądać w odbiorze. I piłka znajduje Edena Hazarda. Do podania dochodzi Benzema. To już ostatnie trzydzieści minut tego spotkania. Uwaga, bomba z daleka! Ale bramkarz radzi sobie teraz bez problemu. Takie uderzenie nie mogło go po prostu zaskoczyć. Eden Hazard.
This is a message for all away Supporters, can you please remain seated after the game and your coach will meet you at the turnstiles.
Militao teraz. Modric.
Thank you.
Hazard. Dani Carvajal. Rozgrywają dokładnie pod polem karnym. Szukają okazji do decydującego ciosu. Piłka pod nogami Carvajala. Naciskają na niego, ale ładnie się teraz zastawia z piłką. Tak jakoś bez przekonania wybił tę piłkę. Nadal może być groźnie. Bernardo Silva. Rodzi się kontra. Jak to spróbują rozegrać? Casemiro. Eden Hazard. Przy piłce Eden Hazard. Dośrodkowanie. Opanowuje sytuację obrona. Teraz jeszcze muszą to jakoś wybić. Podanie i piłkę ma Mahrez. Poradził sobie, minął z wodem. Wypatrzył kolegę w polu karnym. Dogrywa. Obrońcy rywala chyba przysnęli. Tak jest! Mamy gola! Wyrównanie! Manchester City rzadko się poddaje. Teraz wrócili do gry.
Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika. Strzelec zachował zimną krew i z najbliższej odległości pokonał bramkarza.
Goal for Manchester City, number ten, Jack Grealish.
Mamy remis. Jeden do jednego. Królewscy mogą teraz zaatakować wolną flanką. Dośrodkowanie w pole karne. No i nie udało się teraz wyjaśnić sytuacji. Uwaga, bo zabrana piłka na połowie rywala. Co teraz z nią zrobi? Tak jest, Ederson broni ten strzał, ależ niewiarygodna parada. Wrzuca w okolice jedenastego metra. Dośrodkowanie z rogu prosto w ręce bramkarza.
Ciągle remis, choć kibice City oczekują od piłkarzy zwycięstwa, dopingują ich w tej końcówce meczu.
João Cancelo. Mahrez. I leci centra w szesnastkę. Co z nią zrobią? Bardzo ładnie teraz w obronie. Znowu mogą konstruować akcję. Manchester City z jeszcze jednym atakiem w samej końcówce. Może nie skończy się remisem. Courtois! Jak on to wyjął? Wspaniale zachował się Bell. Manchester City przed szansą na prowadzenie w końcówce meczu. Trzeba tylko wykorzystać rzut rożny. Tym razem szybkie rozegranie. De Bruyne centruje. Wspaniała interwencja! Ratuje im remis!
Znakomita reakcja. Byłem przekonany, że nie ma już dla nich ratunku i przegrają.
Szybkie wykonanie. Mamy krótkie rozegranie. Aj, no nie tak to miało wyglądać. Niedobre wybicie.
Toni Kroos. David Alaba. Alaba. Do końca. Zostało już tylko pięć minut. Popatrzmy, bo może być teraz groźnie. Modric teraz przy piłce. Zablokowany ten strzał. Szansa na błyskawiczny wypad pod bramkę rywala. No i nic z tej kontry nie będzie.
W chwilach takich jak ta wsparcie kibiców naprawdę się przydaje. Do końcowego gwizdka już tylko parę minut, a rezultat wciąż remisowy. Właśnie teraz doping fanów gospodarzy może ponieść ich do zwycięstwa.
Ma czas. Szansa na gola. Tak, proszę Państwa! Mamy gola! Kto wie, czy nie na wagę zwycięstwa?
Zanosiło się już, Tomku, na remis, a tymczasem udało się w samej końcówce przechylić szalę zwycięstwa. Pytanie, czy uda się też dowieść ten wynik do końca? Spójrzmy raz jeszcze na dośrodkowanie, które umożliwiło ten strzał. Z takiej odległości strzelec ma zawsze ułatwione zadanie, ale tym większy byłby wstyd, gdyby nie trafił.
Goal for Real Madrid, number eight, Toni Kroos.
A zatem mamy wynik dwa jeden. Ostatni gwizdek. Przyjezdna drużyna bierze tutaj zwycięstwo.